Jan Brzechwa, na stragania. Na straganie w dzień targowy, takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze? Pan tak więdnie, panie Koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku. Rzecze na to kalarepka, spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuszku rzepę klepie, jak tam rzepo, coraz lepiej. Dzięki, dzięki, panie grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka z tą jest gorzej, blada, chuda, spać nie może. A to Feller westchnął, Seller. Burak stroni od cebuli, a cebula doń się czuli. Mój buraku, mój czerwony, czyżbyś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka, niechno pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to feller, westchnął seller. Naraz słychać głos fasoli: Gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej brukselka. Widzieliście, jaka krewka? Zaperzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co? Kapusta? Głowa pusta? A kapusta życzy smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie? Net i tak zginiemy w zupie. A to Feller westchnął: Seler.